Nastąpił koniec pewnej epoki. Świat się zmienił. On lubi nas zaskakiwać, więc takie prognozowanie na kilka lat do przodu już dzisiaj nie zdaje żadnego rezultatu. To, co dzisiaj pracodawca powinien wnosić do relacji czy z kandydatem, czy do relacji z pracownikiem, to absolutnie wartość.
Ważne jest to, żebyśmy uważnie słuchali ludzi i reagowali na ich potrzeby. Nie możemy też zapominać cały czas, że jako HR wspieramy to, co się dzieje w biznesie i służymy biznesowi, osiąganiu jego celów. I jesteśmy też partnerem dla zarządu. Jego też wspieramy w różnorodnych aspektach biznesowych i ludzkich, które są z nim nieodłącznie związane.
I to, co jest najważniejsze, to zmiana roli HR-ów z roli klasycznej, nazwijmy to, procesy, obszary, zagadnienia, na rolę multiplikowaną w każdej części organizacji. Innymi więc słowy, HR musiało pojawiać się wszędzie po to, żeby zapewnić dobrostan pracowników.
Większy nacisk tutaj teraz działy personalne będą kładły na to, co się dzieje z pracownikami, z tą strefą taką emocjonalną i szeroko pojętym well-beingiem. I tutaj w ramach tego obszaru będziemy podejmować bardziej wytężone działania.